Od Patulski Bieryt, z gołąbków, można powiedzieć, najlepszy jakie ma u siebie. Tam jest linia złotej pary. Tutaj mamy samiczkę ze złotej pary też. I to jest numer gołębia siedemnaście, siedemnaście sześćdziesiąt. siedemnaście sześćdziesiąt, gołąbek z dwudziestego drugiego roku. Tutaj ze złotej pary Patulski Bieryt, Wiktoria i tutaj z gołębi też Kitel, linia Kitla, Kitel, także Kitel od szkolnego tutaj z gołębi właśnie Kitel razy gołąbki z gołębi złota para Patulski Bieryt, tutaj złota para jego ta właśnie Bieryta, a tutaj mamy z gołębi szkolnego, z najlepszych gołębi Kitla. Że jest to, jest to samiczka. Bardzo ładna samiczka. Linia złotej pary, po złotej parze, po dziecku złotej pary, także jest to wnuczka złotej pary. I tutaj mamy kolejną samicę. I numer samicy to jest osiemdziesiąt osiem czternaście z dwudziestego pierwszego roku samiczka. I gołąb pochodzi z gołębi tutaj Kula Marek, Patulski Bieryt, złota para, a z góry Wedeweld, z Wedewelda tutaj z tych jego słynnych gołębi nakrapiany, tutaj akurat samczyk dziesiątego roku, co miał pierwszy cały czas konkursy, także mamy złotą parę razy Wedeweld, gołębie holenderskie. Tam on ma też właśnie miał te szpaki, także jest to też samiczka na ładnym szklanym oku. I tutaj mamy kolejną samicę. Jest to samiczka nakrapiana, oryginalny gołąb Patulski Bieryt, wszystkie to są oryginalne gołębie i numer gołębia osiemdziesiąt osiem zero sześć, tak, osiem, tak, osiemdziesiąt osiem zero sześć i gołąb pochodzi z gołębi Poldera. Ojciec dwóch gołębi, które na Krakusie z ciężkiego lotu były tutaj czołowo, osiemnasty i sześćdziesiąty szósty konkurs po tym samczyku, a z dołu mamy też z gołębi Poldera. Także tu jest gołąb typowo z Poldera, z dwóch stron, gdzie na Krakusie leciały gołębie czołowo i dwa gołębie ze złotej linii. Tutaj jeden to jest wnuczek tej złotej pary, a drugi tam prawnuczek. Także bardzo ładne takie gołąbki, efektowne, widać jak się gołębie składają. Piękny, piękny ptak.
Tutaj mamy koźlikowego samczyka. Numer gołębia to jest osiemdziesiąt trzydzieści siedem. Gołąb jest z dziewiętnastego roku, jest to samiec. No taki barwą bardzo ładny, jest to Engels z oryginalnych Engelsów, a ze strony matki jest Jansen Mulemans. Tak tutaj szybki gołąb Engels, ładne oko takie widać, szklane tak zwane. Gołąb też ładnie jest poukładany, trzymam go, widzą koledzy w ręce. Ogonek w jedno piórko, wiadomo, koźlik marka sama w sobie. I tu mamy rodowód tego gołębka, to jest Jansen razy Engels. Także tutaj jest rodowód, także jakby ktoś chciał tego samczyka do rozpłodu, to myślę, że warto sobie zakupić. Także bardzo ładne gołębie. Zapraszam serdecznie, życzę miłego popołudnia w niedzielę.